Cześć wszystkim, z tej strony wita Was DJ Rockandroll w kolejnym już odcinku zagrajmy w Call of Duty 4 Modern Warfare. No i co tymczasem przygotowali tutaj w tej oto misji dla nas twórcy?
Marines, we have a possible fix on Al-Assad in the capital city.
Poprzednio zabrał nas śmigłowiec, ten charakterystyczny Boeing z dwoma śmigłami.
1st Battalion is en route. Intel gathered by SAS indicates that Al-Assad may have a Russian warhead. Speed is critical. S teams have been deployed in the area. Force Recon and Wild Weasel units have taken out most of the air defenses, but Al-Assad's ground forces still pose a serious threat.
No i naszym zadaniem jest chyba bodajże nalot lotniczy na pewne tutaj, na kolejne tutaj miasto.
We get Al-Assad, end this war right here, right now. Lock and load, Marines.
No i podobnie jak miało to miejsce dwie misje temu, znów czeka nas małe tutaj urozmaicenie, z tym, że teraz już bez widoku termowizji, już mamy normalny widok. No i niestety mamy do dyspozycji tylko jedno tutaj działko, nie mamy możliwości przełączania pomiędzy kalibrami, pomiędzy działkami różnego, właściwie to nie działkami, bo tamto jedno to nie, właściwie nie było działko, tylko w zasadzie to był karabin. No i tutaj niestety tutaj jest tak chujowo, że niestety, zobaczcie, widzicie ten tutaj pasek po prawej stronie? On właśnie pokazuje nam poziom, stopień przegrzania naszego tutaj, tego tutaj oto działka, z którego sobie teraz oto właśnie napierdalamy. No i właśnie ta misja będzie przez większość czasu na tym właśnie polegać, żeby właśnie wszystkich tutaj po kolei rozpierdalać. Każdy czołg, każdą piechotę. Kurwa mać, no. Się teraz z wami rozgadałem, no i zupełnie straciłem tutaj czujność. Tu jeszcze mamy ten czołgi tam obok nieprzyjaciela. Właśnie trzeba i ten. Przede wszystkim to trzeba na te wyrzutnie RPG, śmiercionośne, jakże śmiercionośne wyrzutnie RPG, które tutaj, no, których strzelcy uwielbiają sobie uwielbiają się kryć tutaj na dachach budynków.
This is Command. Unload half your chalk here and take the rest 2 clicks west.
No i właśnie, później, jak wspomniałem wcześniej, że przez większość czasu, no a później będziemy sobie tak ostrzeliwać z tego oto działka, a później czeka nas, no, później będziemy musieli się gdzieś bodajże z tego, co pamiętam, na piechotę tutaj przejść.
We need you to evac and advance teams inbound in the city.
Myślałem, że to będzie już teraz, oto w tym momencie, bo jak ten, zapewne się domyśliliście tak jak ja, że jak samolot, że jak śmigłowiec tutaj ląduje, no to ten, no, że to już, a tu się ten, tutaj ku mojemu zaskoczeniu, zresztą być może i waszemu też, będziemy musieli sobie jeszcze tutaj, jeszcze kawałeczek sobie gdzieś tutaj podlecimy.
Advance team is in the high area. They're popping green smoke to indicate your position.
I chyba to teraz już chyba to już teraz nastąpi. Tak jest.
Friendlies near the colored smoke. Let's get our boys evac and get the hell out of here.
Ok, także sobie tutaj powolutku lecimy dalej. Będę sobie korzystał z tych oto murków jako osłony. Tam jeszcze na dachu
Smoke on the second floor.
widziałem smugę po tym, znaczy no nie na dachu, tylko w powietrzu widziałem smugę po pocisku, po wystrzelonym pocisku z wyrzutni RPG. O, widzicie, tak jak tutaj. Właśnie przed chwilą. Dobra. Kurwa mać, no. No szkurwa. Mogłem w sumie się tak od razu ten
Near the colored smoke. Let's get our boys evac and get the hell out of here.
nie iść tutaj tak na żywioł. Następnym razem po prostu wrzucę im tam granat oślepiający, no i wtedy uda mi się, mam nadzieję, uniknąć tego typu sytuacji, że jestem osaczony przez trójkę czy czwórkę nieprzyjaciół, no i niestety kończy mi się już amunicja. Także mój los jest w ten czas już przesądzony.
Friendlies near the green smoke on the second floor. Let's get our boys out of there.
To więc, aby tak nie było, pozwolę sobie tam po prostu rzucić granat błyskowy. Dobra, czekajcie. Dobra, udało mi się. Jak na razie myślę, że nie będzie tutaj potrzeby, ale tutaj Na razie tutaj czysto. A, o kurwa, tu był jeszcze jeden. Na szczęście elegancko żeśmy go tutaj załatwili z noża. A tutaj już są nasi. Tutaj już wyżej niestety sobie nie wejdziemy. No i wygląda na to, że będziemy musieli sobie tutaj ten... Będziemy sobie tutaj ostrzeliwać z tej oto tutaj pozycji tych tutaj atakujących nas. O, czekajcie, tu mamy jeszcze... No, kurwa mać! Popierdoliły mi się przyciski. Zamiast nacisnąć podniesienie przedmiotu, nacisnąłem rzut granatem. Na szczęście w porę się zorientowałem, no i wyrzuciłem go gdzieś tam w powietrze, także no. Ale to sobie ten, no, nie rzuciłem wtedy, ale to sobie skorzystam teraz z granatów oślepiających. No kurde, no. Się zemścili na mnie i mi teraz rzucili odłamkowym. Na szczęście w porę udało mi się wziąć nogi tutaj za pas. Kurde, no jakoś muszę tutaj wejść do tego teraz budynku. Czekajcie, jakoś tutaj, dobra. Na razie spoko, ale nie wiadomo, co to będzie tutaj na górze. Kurwa, zobaczcie, ile ich tu jest. Na szczęście, dobra. Tutaj, okej. Jeszcze się tutaj porozglądam po tym tutaj, no, po tym tutaj pomieszczeniu całym. Czy tutaj aby nie ma gdzieś ukrytych po kątach jakiś znajdziek. Wiecie o co? No kurwa mać, no! Się zdałem zaskoczyć teraz. Myślałem, że to nasza, to ten. Zresztą on też coś tak, jakby to powiedzieć, no, z opóźnieniem jakby na nas zareagował. Także no, to też nie dziwota, że... O, czekajcie, kurwa, 15 już, że też wcześniej tego nie zauważyłem. Jak to możliwe? Powiedzcie mi wszyscy, jak to wcześniej tego nie zauważyłem? Bo to wydaje mi się, że to przez to, że chciałem już się szybko już dalej pójść ten, już szybko sobie pójść dalej, nie przedłużać zbytnio tej tutaj oto misji.
To jedyne tutaj wytłumaczenie, jakie mi przychodzi do głowy.
Outlaw, be advised.
Wracamy do naszego tutaj działka.
SEAL Team 6 has located a possible nuclear device at Al-Assad Palace to the west.
Znaczy właściwie nie działka, tylko
Rest teams are on the way. Until the device is verified safe, all forces are to fall back to the east.
wyrzutni właściwie rakiet, bo jak sami widzieliście, to coś, z czego mamy tutaj okazję strzelać, wyrzuca takie rakiety.
Over.
No a tymczasem rakietą oberwał jeden z naszych tutaj towarzyszy, więc niestety będziemy musieli radzić sobie dalej sami. Mam nadzieję, że uda nam się to jakoś przeboleć i nie będziemy musieli po kilka razy powtarzać tego oto tutaj fragmentu gry.
Copy 2-5, be advised. You will not be at a safe distance in the event that nuke goes off. Do you understand?
Bardzo szybko powiem wam, że się przegrzewa to tutaj działko już po minucie już jest całe czerwone.
All right, 2-5, it's your Retrieve that pilot if you can. Out.
Znaczy nawet nie po minucie. Po kilkunastu sekundach. Także bardzo dobrze byłoby tutaj, jak sobie strzelacie z tego działka, to po prostu strzelać, jakby to powiedzieć, no seriami, że strzelicie sobie, no
Be advised, 2-5, hostiles advancing 10 miles southwest of your position towards the crash site.
powiedzmy, no strzelacie sobie przez 5 sekund i robicie 2 sekundy przerwy, później znowu z 5 sekund, znów powiedzmy ze 2 sekundy przerwy. No i w ten oto sposób tutaj zginąłem. No ale tutaj właśnie musimy tutaj, nie wiem, czy mówiłem wam wcześniej, tu wspominałem, mamy za zadanie pilota Kobry, tego tutaj, z tego naszego kompana, tego śmigłowca, który to został na naszych oczach rozjebany przez tą właśnie, prawdopodobnie przez wyrzutnię RPG, chociaż jest jeszcze jedna taka wyrzutnia, która również potrafi zniszczyć wręcz śmigłowiec i jest to, kurde, zapomniałem tutaj nazwy, ale w każdym razie jest to ta wyrzutnia, z której to korzystaliśmy w misji W tej, co trzeba było tam się udać do kryjówki po tym jak nas tam naszą eskortę z tym całym naszym informatorem Nikolajem, jak nas zestrzelili, to w tej oto właśnie misji. Kurde, powiedzcie mi, jak to możliwe, że się wcześniej nie skapnąłem, że to tutaj. Myślałem, że to gdzieś tam trzeba dalej przejść, trzeba przebić poza tych ostrzeliwujących nas tam tego. Dopiero teraz skapnąłem, że to jest właśnie ten tutaj przed nami śmigłowiec. Myślałem, że to jakiś, że to jest wrak, no, wrak jakiegoś śmigłowca nieprzyjaciela, a to jest właśnie ten nasz, który to nam wcześniej zestrzelili po prostu. No nie wiem, jak to się mogło przydarzyć. Tak samo jak nie wiem, jak to możliwe, że wcześniej tam, jak zapewne pamiętacie, przeoczyłem tam tą oto znajdźkę.
Outlaw, this is Command. We have a probable nuclear threat at the Capitol.
No ale w każdym razie pomyślnie udało nam się ocalić naszego
Proceed to the minimal safe distance until the all clear is signaled by the Nest team.
pilota, właściwie pilotkę. No i tutaj wygląda na to, że to już będzie chyba koniec już tutaj misji.
All U.S. forces be advised.
Teraz już będziemy się mogli bezpiecznie stąd ulotnić.
We have a confirmed nuclear threat in the city. Nest teams are on site and attempting to disarm. I repeat,
No i kurwa, co tu się odjebało?
Everyone hang
A, już wiem. Któryś z zamachowców ten. Niewykluczone, że ten cały Al-Assad odpalił głowicę nuklearną, no i tutaj, no widzicie? Bomba atomowa nam tutaj eksplodowała, odpalił na naszych oczach. Dobrze, moi drodzy, także to by było na tyle w tym odcinku. Ja tymczasem będę się już z wami żegnał, także trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!